Niech żyje Jezus. W dzisiejszym odcinku poruszę niezwykle ważny temat. Szatan nienawidzi tych, którzy się modlą. Szatan nie znosi ludzi modlących się. Ale jeśli my się modlimy, powinniśmy wzmacniać naszą wiarę w moc modlitwy. Nazywam się Paweł Marchlewski, a ty oglądasz kanał Apostolatu Najświętszego Serca. Naszym celem jest szerzenie kultu Najświętszego Serca Pana Jezusa i przypominanie katolikom w Polsce o pięknej i głębokiej pobożności, która niestety często bywa zapomniana. Naszym zadaniem jest ją przywrócić. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, zrób to teraz. Kliknij dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Przypominam również, że w intencji wszystkich wspierających nasz apostolat odprawiana jest msza święta w każdy piątek. Wejdź w link w opisie, aby dowiedzieć się więcej. Nie przegap tej okazji. Nigdy nie wiadomo, kiedy Bóg w swej dobroci zechce obdarzyć nas łaskami. Niestety często o nie nie prosimy. Przypominam sobie historię, którą przeczytałem na temat łask, dlatego zachęcam, byś prosił Najświętsze Serce Pana Jezusa o potrzebne łaski i zapisał swoje imię na intencję mszy świętej. Podczas objawienia przy Rue de Bac we Francji Matka Boża ukazała się świętej Katarzynie Labouré z dłońmi otwartymi, z których wychodziły promienie. Święta Katarzyna zapytała, dlaczego niektóre promienie były ciemne. Matka Boża odpowiedziała, że jasne promienie to łaski, które otrzymują ci, którzy o nie proszą, a ciemne to te, o które nikt nie prosił. To zdumiewające, jak często nie prosimy o łaski. Matka Boża i Najświętsze Serce Jezusa czekają, by nas nimi obdarzyć. Dzisiejszy temat to szatan nienawidzi tych, którzy się modlą. W dzisiejszym świecie wielu ludzi jest pochłoniętych przez media społecznościowe, aplikacje, filmy i inne rozrywki, które zabierają nam czas na modlitwę. Modlitwa powinna jednak być priorytetem w naszym życiu, bo dzięki niej otrzymamy łaski niezbędne do zbawienia. Przeczytam teraz fragment niezwykle poruszającego świadectwa. To list duszy potępionej. Nie przytoczę zaleceń świętych czy Matki Bożej, ale ostrzeżenie od duszy, która znalazła się w piekle. Dokument pochodzi z książeczki List z zaświatów, opowiadającej o młodej zakonnicy, której przyjaciółka zginęła w wypadku samochodowym.
Pomimo modlitw i mszy świętych zakonnica miała przeczucie, że coś jest nie tak. Przeżywała koszmary i inne niepokojące doświadczenia. Książka ta została opublikowana w Niemczech z komentarzami duchownego, który potwierdził, że jej treść jest zgodna z nauką Kościoła. Bohaterka listu Anna podkreśla, że wszyscy w piekle przestali się modlić lub modlili się zbyt mało. Mówi, nie wystarczy tylko się modlić, trzeba modlić się dużo. Modlitwa to pierwszy krok ku Bogu, zwłaszcza modlitwa do Matki Chrystusa. Dusze w piekle nie mogą nawet wymówić imienia Maryja. Poznając myśli świętego Maksymiliana Marii Kolbego, trudno nie zgodzić się, że sama wzmianka o jej imieniu jest źródłem łask. Podsumowując, modlitwa jest najprostszą czynnością, jaką możemy wykonać na ziemi. Nie ma wymówki, aby się nie modlić. Jeśli nie modlimy się lub nie modlimy się wystarczająco dużo, narażamy nasze wieczne zbawienie. Niech Najświętsze Serce Jezusa prowadzi Cię i chroni. Pamiętaj, szatan zrobi wszystko, aby przeszkodzić mnie i Tobie w modlitwie, ale jednocześnie modlitwa to najłatwiejsza i najbardziej dostępna droga do otrzymania łask. Przyjęcie tych łask to nasza droga do zbawienia. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij przycisk subskrybuj i dzwoneczek powiadomienia, aby żadnego nie przegapić.